Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Z wyglądu i postury przypomina nieco Harolda Jamisona, byłego środkowego Śląska. Wachlarz umiejętności obaj zawodnicy mają jednak zupełnie inny. Charakter do sporych możliwości w defensywie dokłada niesamowitą grę w ataku. Jego koszykarskie C V budzi szacunek. Choć pośród jeziorowców długo nie zagrzał miejsca, sporo dobrego wniósł do takich zespołów jak Bakersfield Jam czy Los Angeles Defenders w D-League. W ubiegłym sezonie grał w Bnei Hasharon w Izraelu, którego był gwiazdą, zdobywał średnio ponad dwanaście punktów na mecz i notował ponad siedem zbiórek. Udanie zaprezentował się też w meczach przeciwko najlepszemu klubowi w Izraelu. W konfrontacjach z Maccabi Tel Awiw był prawdziwą podkoszową bestią. Na wczorajszej konferencji nie sprawiał wrażenia bestii. Amerykanin opowiadał między innymi o kulisach podpisania kontraktu ze Śląskiem.
Just looking uh, and searching for an opportunity to, to play.
Tu szukałem najlepszej okazji do tego, aby zagrać w koszykówkę w najbardziej optymalnym dla mnie miejscu. Przez ostatnie dwa lata nie grałem w takich miejscach, w jakich bym chciał grać.
Uh, I just I haven't been able to play for the last two years, so I've just been uh, on top of my agent to present an opportunity for me, and
Myślę, że agent, przedstawiając mi ofertę klubu z Wrocławia, wybrał dobrze i tak tu trafiłem.
Zdaje sobie sprawę, że klub wiąże z nim spore nadzieje.
just to be a leader on and off the court, work hard.
Mam być liderem, zarówno jeśli chodzi o sprawy boiskowe, jak i sprawy pozaboiskowe.
Uh, obviously, we all want to win, so uh, winning games and um, carrying this tradition of, of this great basketball club to
Mamy wygrać, mamy wygrywać dużo meczów, a ja mam do tego doprowadzić. No, mam się trzymać z dala od jakichkolwiek kłopotów i godnie reprezentować wielki Śląsk Wrocław, w którym w tej chwili gram.
represent it well, just represent the, the club well, represent the people.
Amerykanin nie jest ostatnim graczem, który dołączy do drużyny siedemnastokrotnych mistrzów Polski. Blisko podpisania umowy jest Jakub Parzeński. Działacze pracują też nad pozyskaniem jeszcze jednego zawodnika obwodowego. Z klubu na roczne wypożyczenie do A Z S-u Kutno odchodzi natomiast rozgrywający Norbert Kulon.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta.